A właściwie szukam pracy.
A czy mogłaby pani opiekować się tym oto młodzieńcem? A to pokój Piotrusia. Będzie pani mieszkała całkiem wygodnie, prawda? Gabinet syna. Pensja w granicach 20 tysięcy. Kuchnia.
No ja nie wiem, to wszystko jest
Dobrze, 25 tysięcy. Łazienka. Wychodny co najmniej dwa razy w tygodniu, a to pokój stołowy. Synowa będzie gotowała, pysznie gotuje. Także
Chlej tyle.
Ile?
No codziennie pijesz chytrego zdzisia.
Oj tam.
Tylko brzuch ci od tego rośnie. Poza tym to otępia. Jakbyś nie mógł wypić czasem czego innego. Przejść się gdzieś, pobiegać trochę dla zdrowia, zająć się czymś pożytecznym.
No oj tam.
Misiu,
Co?
czemu nie dyskutujesz, nie wymyślasz, nie mądrzysz się i nie próbujesz postawić na swoim?
A czemu ty nie pijesz już chytrego zdzisia?
Bo niezdrowy. Przeczytałam w